Szefie, czym ja mam kosić trawnik, jak ty mi nie chcesz nic dać? Szefie! Dobra, widzowie, idziemy. Dziwnego dziada! Dziadyga! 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 Normalnie, widzowie. Hima, hima, hima. Ale masz fajną kurtkę. Jesteś kozakiem! Czysto. Jezu, jak ja mam kupić kosiarkę? A, co? Nie no. Naprawdę? Naprawdę? Ja mam to kupić, widzowie. Jak ja mam to kupić, widzowie? Weźcie mi wytłumaczcie. Widzowie, jak ja nie mam pieniędzy. Dajcie mniejsze ceny, bo ja nie mogę kosiary kupić. Jak ja mam tu kosiary kupić? Widzowie. Jak ja mam kosiarę? Gdzieś ona kosztuje dwie. A, to dlatego nie mam. Jak ja mam coś kupić? Ja nie wiem normalnie. Zajść na pole i rękami zrywać? O, święty Mikołaj. Cześć, święty Mikołaju. Dasz mi prezenty? On tak, przecież już były święta. No co ja proszę go o prezent? O nie, no to było... Co? To są takie piły? Motorowe? No nie zakapnąłem piły. Czekaj. O nie, to jest taka już, dobra. Już idę tutaj tego ziomka. Ej, jak ja mam coś kupić, jak ten mi nie pozwala? 0 zł. Kup. Co? A, ja nie wiem tu kosiarkę. Ale jakie? Jak ja mam ją... Widzowie, jak ja mam jej używać? Spawn. Spawn. A, tam się zrespili, dobra. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju. Ty od prezentów jesteś, a nie od kradzieży, co nie? O. Tak, Mikołaju, kosimy trawę. Widzowie, kosimy trawę. Biegniemy, biegniemy. Milion na godzinę. O, gościu, co? Auto mu. Ej, szkoda mi auta. Bryki mi szkoda, nie? A, tak, Mikołaju, ścinamy trawę. Dobry uczynek.
Ej, Mikołaju, gdzie mi? Co tu robi śnieg w lato? A no tak. 11, 12. A, czyli tyle trawy ściąłem, okej. Co to za badziewo w ogóle? To badziewo ledwo kosi. Mikołaju biegnie, Mikołaj biegnie. Mikołaj biegnie z kontrolem. Biegnie. F. No. A X? Skasowałem! Nie, co zrobiłem? Nie, kurde. Widzowie. Co ja narobiłem? Co ja zrobiłem, widzowie? Szef mnie za to zwolni. Cieniarz. Co ja mówię? No, słuchajcie. Stójcie, stójcie. 100. Zespawnuję tu jedną. Spawn. O. Dobra, jest. Dobra, widzowie. Bierzemy kosiary i kosimy trawę. Kosimy, kosimy, widzowie. Ła, gościu. E, panie, panie, łamie pan prawo. Tylko że nie mam tyle pieniędzy, żeby zostać policjantem, to go nie aresztuję. Czemu ta kosiarka kosi, jak ja stoję w miejscu? Zawsze uważałem, że komary są zimne. Co ja? Komary są zimne, XD. Jakby komary były zimne, to by było. Widzowie, o co chodzi? <coughs> A, zobaczcie, mogę to sprzedawać. Ale jaja! Ale jaja! Ale jaja! O! Widzowie! Jak ja mam to ściąć? Widzowie! Ej, dobra, widzowie. Dobra, widzowie, mam za słabą kosiarę. Co to było? O co chodzi? Zebrałem to. Co to było? Widzowie! Dobra, widzowie. Wiecie co ja myślę, że musimy sprawdzić to.
Wiecie co? Ej, słuchajcie, nie? Bo tutaj oglądam też telewizję, nie tylko nagrywam, ja? Znaczy nagrywam. Tak to ogólnie nagrywam, znaczy nagrywam, no na YouTube'a dla was. Jeszcze mieli co oglądać. Mój tata też nagrywa. Moja siostra? Wszyscy nagrywają, co w moim domu są, nie? Jezus! Nie mam to kopać. O! Dostałem, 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 pa! Mam. 5 zylo, 5 zylo. 5 zylo! O, 10. I milion hajsu, jak widzieliście. Kurde, ciągle przy kosiarku. Ja wiecie co jest dziwne, że mówię kurde, kurde to znaczy kurde, kurde to znaczy nie wiem co. Dobra, już cicho będę. Na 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 na. Kopię se kosiarą. To ja umiem piszczeć jak piesek. Nieźle, nie? Ej, widzowie, przyznajcie. Fajne. Dobra, widzowie. To było takie głupie. Koszę trawy jak pijany, autka nie mam, bo też jestem pijany. Dobra, nie będę robił tego głosu. W ogóle, ale koszę trawę. I w ogóle zobaczcie jaka kosiarka. Za 2 miliony kupić u niej. Taka słaba, beznadziejna, nawet nic nie chce się kręcić, czy no. Kupcie za 2 miliony u mnie w domu. A więc nie opyla się kupować. Dobra, dowód osobisty. <laughs> Co jest grane? Dobra, widzowie. Nie wiem. Chyba... Nie mogę! Kosimy gościa, kosimy gościa, będzie łysiutki. Dobra, widzowie. Ej, myślałam, widzowie, że nie włączyłem nagrywania. Zakończ. I zakończę. A, nie no, żartuję, widzowie, dobra. No co my robimy? Co to jest? Patrzcie, Nubek. Nubek z Wojanowic.
No dobra. Byście pytali w mojej do kilka. Ej, gościu! Co? On rękami kosi trawę! Co on bierze, schyla się i kosi. Widzieliście to, ile to kosztuje? 2 kilogramy. Nie patrzcie, widzę. O, tak lepiej. Po co się? Jak gościu kupić to samo lub... Dobra, 1500. Co? Ej no! Ale chamstwo. Hamy, hamy, hami, to sobie bachory. 500? Aha. Zobaczcie, to kosztuje tylko 500. Nie? Nie wiem, jak można tego... Czemu nagle wszystko tak nie jest? Serio? Widzieliście? Coś nagle staniało. No, idziesz sobie do sklepu, tu nagle przed twoimi oczami 2 złote. Nie? Ale chamstwo. Dobra, widzowie. Się nie skupmy na tym, tylko żeby nas nie zwolni. Nie mówcie. Jeśli napiszecie w komentarzach, że co ja robiłem, to dzisiaj nie będę dla was nagrywał odcinków na YouTube'a. Co jak powiedzieć, że nie będę słodkiego szefa. Wezmę robił, bo Słyszałeś? Znowu dwójkę szary. Co to jest? Co to jest? Widzieliście tą buzię? Czemu zawsze jak nagrywam, to wszystko takie głupie. Jest takie głupie. Ej, to moja. Dobra, to skoczyć. Ktoś skosił całe pole. Ej, zaraz będziemy tamten kosić trawnik, zaraz zobaczycie. Nie, normalnie kiedyś grałam w tą grę, ale musiałem wywalić co opalić. No, nie mam tam kosiarki. Ale jaka dobra ta kosiarka. Ja chyba to... Ej, nie. Nie no. To jest wszędzie reszta trawy. Dobra, widzowie. Widzowie! Widzowie! Jestem zombiakiem. Dobra, kosimy, kosimy i dla szefa zawozimy. Dobra, sprawdzamy, ile jeszcze tam jest. Troszkę pokoszę.
Dobra, widzowie. Nie jest trochę nudzę ta gra. Ale dla was i wyłącznie dla was, widzowie, nie wyłączę tej gry. Nie? Sobie pokażę. Ojciec w kiblu sraczkę ma? Próbuję się rozprawić nią. Strzel z karabinu do tyłka, dziwnie, nie? Dobra. I właśnie, kiedy święty Mikołaj ma kosić trawę? Właśnie, od kiedy święty Mikołaj tam kosi trawę? Dobra, bo on wcześniej już kosi. A niech kosi. O, będzie pieniążki zarobił. Dobra, nie wiem o co. Zaczekajcie sekundkę, widzowie. Tylko sekundę, nie chwilę to zajmie, widzowie. Mówiłem, widzowie, że mi sekundkę zajmie. To już wróciłem, nie? Do kompa. <coughs> Dobra, widzowie, zaraz to wrzucam na YouTube, nie? Znaczy, wrzuciłem. Zobaczcie, widzowie. Zaraz co zrobię, nie? A nie, nie, nie powiem wam co. Dowiecie się po odcinku. Po odcinku się dowiecie, co wy na to. Piszcie w komentarzach. Tak czy nie? Jeśli tak, to zostawię, to dam każdemu grosika. Co wy na to? Grosika każdemu. <laughs> Żartuję. Po co mi? Dobra, widzowie. My kosimy, kosimy. A Mikołaj smerfodziny. <laughs> Dobra, nie. Gościu, gościu, gościu. Dobra, kosimy, kosimy trawę.
Ej, właśnie, mam przyczepę. Pamiętacie? Nie? Co ja? Jakie chamy ze mnie jestem głupi i zasrany. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Mariusz! Co tam, Mariusz, mi polecasz? A, polecasz pomachać ręką. A ja dla was, widzowie, polecam zasubskrybować i zostawić łapkę w górę pod moim kanałem. To będzie więcej odcinków z takiej wersji, na przykład wersji moja stara, kiedy piję i będę głosem na przykład tak. No dobra, widzowie. Ej, głupki, to milion kosztuje. I słuchajcie, słuchajcie. Tu były też takie pojazdy, zauważyliście? No nie, patrz. Ten kosztuje no tyle, nie? Znaczy no. Ej, złoty. No to za Robux się nie dziwię. I nawet nie najdroższy. Ej, po. Ej, ja chcę to! Tą maszynę, nie? Patrzcie, co to jest w ogóle. Dobra, póki co nawet mnie na to nie stać, ale kiedyś miałem, nie wiem. To nie 2 miliony koła i wszystko sobie kupię. I zapnę. To południowej wyżercie, widzowie, ale chyba się zdrowki. Oj, czekajcie, widzowie. Pa. Nie mam jeszcze sprawdzić. To nie jest bardziej tylko koszenia wreszcie. <laughs> No kosi trawę w ogóle. Muszę chodzić. Ej, to kosi to? Mogę pierwszy skosić to? Nie, nie mogę. A się mogę kwiatki skosić? O, ale dobra, kosi. Dobra, mogę kwiatki skosić już. Dobra, najzwyczajniej jeszcze. Tata! Dobra, widzowie! Muszę chyba kończyć odcinek, nie? Dobra, widzowie. To się nie odzywa. Nie wiem. Dobra, widzowie! Ej, w ogóle coś dziwne. Znaczy, jak nogami macham. Porąbany odcinek. Zaraz mi chodziło.
Ja mam lagę. O, to by mi się przydało, zobaczcie. O, i to też. Nie to liście, o kurde. Ej, patrzcie! Zaraz, co można kosić, a ja nie mogę. Dobra, XD. Widzowie! O, widzowie, a wbijajcie, subskrybujcie kanał i łapeczkę w górę. Pamiętajcie, pamiętajcie. A mówiłem wam, że zaraz będę subskrybował. Będę sprawdzał, kto subskrybuje, a kto nie. Zresztą niedawno nagrywam na YouTube. Dobra, widzowie, koszę trawę. Ej, patrzcie! Widzieliście? Ja nie... Gdzie jest? Dobra, widzowie, nie wiem, ile ten odcinek trwa. Czekajcie, sprawdzę. Nie patrzcie. Znaczy, o, patrzcie. Nieskończoność moich wskazóweczek. Ej, widzowie, jeszcze tak długo to koszę. Właśnie. Tak, dobrze. Co? Trzeba śmieci wynosić? Widzowie. Ej, widzowie, tego to się nie spodziewałem, nie? Dobra, widzowie.
I zobaczcie, co to jest. Spróbuję skosić. Dobra, widzowie, czekamy, to skoszę. Nie no, żartuję, nie wiem, czy wiesz. Ej, liście! Ej, czekaj. Znaczy, no można. Zobaczcie w ogóle, jaka ta trawa jest długa. Na, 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 na. Dobra, widzowie. Ej, patrzcie. Co jest grane? Czemu to 10, ja to zostałem tyle? Halo, widzowie. <laughs> Dobra, widzowie, ja już długo tu gram. Znaczy 5 minut dopiero. A ja na tym to jest najgorsze, że nie wiem, ile trwa odcinek. Chyba przeszedłbym w tamtą grę, co wtedy nagrywałem z 5 mapek, nie? Ej, zobaczcie! Wszystko po 1 cent, tylko ten, nie? Bez sens, widzowie. Bez sens! <sighs> Oliwia, cicho bądź. Ej, widzieliście? Trawa urosła, widzowie! Ale beka. Dobra, koszę dalej. Ej, w ogóle ja nie wiem. To jest jakieś sanki? To jest jakaś płyt... To jest jakaś miska odwrócona, przyczepiona do ręki z silnikiem odrzutowym. O, patrzcie! No i co? Dostałem! Dobra, widzowie. Dobra. No dobra, widzowie. Ej, co jest? Widzieliście? Kosiarę mi kolejną zrespiło. Ej, nie wiem. Widzowie. Serio, nie. Dobra, widzowie, jestem zdziwiony w ogóle. Czekajcie.
Dobra, widzowie, ja już wróciłem. Znaczy, no, nigdzie nie szłem, tylko poszłem do taty się coś zapytać. Właśnie to nie mówiłem, pomyślcie. Normalnie zadzwonili na policję. Nie żartuję. Widzowie! Niestety, widzowie, to mówię. Ej, patrzcie! Ej, ja myślałem, że to jest to! Nie, się pomyliłem. Ej, dobra, ja koszę trawkę. Ej, w ogóle co ja koszę? Nawet nie widzę, co ja koszę, widzowie. Koszę? I nawet nie widzę co. Ciągle patrzę, a co? Dobra, widzowie, walę to. Znaczy nie walę, tylko... Czekaj. Jezu, no troszkę mi to zajmie. Będziecie ze mną. Idziecie, poczekajcie! Oglądajcie koniecznie do końca, nigdy do połowy, nigdy do połowy. Dobra, chyba że już połowę obejrzycie, to już nie macie wyjścia, musicie do końca obejrzeć. Zwłaszcza moje filmy. Ej, co jest gra? Ej, zobaczcie. Co się bardziej opłaca? Dobra, widzowie. 500. Dobra, widzowie, nie? Zaraz tylko kupię jeszcze. Ej, dobra, widzowie, patrzcie, ile mam hajsu w ogóle. Znaczy nie Ej, pamiętacie to? Dobra, widzowie, jeszcze kupię nową kosiarę i już kończę, no. Nie będzie przecież ten odcinek wieczność trwał. Dobra, zaraz się łopatki robimy. Tylko kupię lepszą kosiarę i zaraz się z wami rozłączę, nie? No niestety, widzowie, przecież jakby ten odcinek trwał wieczność, to byście siedzieli przed komputerami milion godzin. No to, a więc... No!